Cześć! Zastanawiasz się, jak nie przytyć w święta? Zaczynamy zewsząd słyszeć o tym, że nie powinniśmy się przejadać, ile można przytyć w święta, ile co ma kalorii. Chciałabym troszeczkę pójść pod prąd i powiedzieć Wam o pozytywnych rzeczach. Mam dobre wiadomości zarówno dla osób trenujących, jak i dla osób nietrenujących. Jeśli na co dzień trenujecie, dbacie o aktywność fizyczną, zdrowo się odżywiacie, nie ma potrzeby martwić się tym, co wydarzy się w ciągu 2-3 dni. Pamiętajcie oczywiście o tym, że jak najbardziej możecie zrobić trening, jeśli tylko macie na to czas i ochotę. A jeśli chodzi o odżywianie, to tak samo jak osoby, które na co dzień jedzą śmieciowe jedzenie i się nie ruszają, a raz na jakiś czas zjedzą sałatkę. Czy ta sałatka coś zmieni? No nie za bardzo. Tak samo jeśli Wy na co dzień zdrowo się odżywiacie, trenujecie i raz w roku przez kilka dni zjecie troszeczkę więcej, no nie będzie tragedii, może nawet będziecie mieć większy power, więcej siły, żeby wrócić do regularnych treningów. Nie wahajmy się też powiedzieć nie, jeśli ktoś nam chce dołożyć. Pamiętajcie, że nie musicie spróbować każdej potrawy, nie musicie pić alkoholu. Macie czuć się jak najlepiej i